Aż huczy od plotek na temat tego, co tak naprawdę wydarzyło się podczas chrzcin wnuka Zenona Martyniuka. Cała Polska zamarła, gdy w niedzielę media obiegły zdjęcia z tej niespodziewanej uroczystości, ale nikt nie zdawał sobie sprawy z tego, co działo się za zamkniętymi drzwiami. Po głośnej, międzynarodowej aferze na pokładzie samolotu i przymusowym lądowaniu w Nicei, Daniel Martyniuk wrócił w kompletnej niesławie do Polski. Jego obecność na chrzcinach była pierwszym, gigantycznym szokiem, ale to nic w porównaniu z tym, co właśnie wyszło na jaw. Nagle, gdy emocje zdążyły opaść, na światło dzienne wypłynęły absolutnie nieznane dotąd kulisy tej imprezy. Mówimy o szczególe tak drobnym, a jednocześnie tak istotnym, że całkowicie zmienia on postrzeganie całej tej rodzinnej sagi. To, co się stało, jest doprawdy zaskakujące i rzuca nowe, niewiarygodne światło na relacje w najsłynniejszej rodzinie disco polo w kraju. W centrum tego całego zamieszania znajduje się oczywiście nie kto inny, jak Daniel Martyniuk oraz jego najbliżsi, żona Faustyna i matka Danuta. W ostatnich tygodniach trzydziestopięcioletni syn króla disco polo ponownie pokazał się publicznie z absolutnie nie najlepszej, a wręcz fatalnej strony. Jego niepokojące, często bełkotliwe wywody w mediach społecznościowych, publikowanie dziwnych i nie do końca zrozumiałych oświadczeń, czy wreszcie publiczne oskarżenia padające pod adresem jego bliskich, o wszystko to wyraźnie wskazywało na jedno: aspirujący muzyk z pewnością nie jest obecnie w zbyt dobrym stanie. Cała Polska z niepokojem śledziła jego poczynania, zwłaszcza gdy na jaw wyszło, że jego rodzice, w akcie desperacji, wysłali go na przymusowy odpoczynek. Okazją do poukładania sobie pewnych spraw w głowie i wyciszenia emocji miał być dla niego długi wyjazd do Hiszpanii. Niestety, ta próba ratunku przyniosła chyba odwrotny skutek, a jego medialne ekscesy tylko przybrały na sile. Co ciekawe, jak donosiły media, trzydziestopięciolatek przebywał tam prawdopodobnie w luksusowej willi należącej do jego ojca. Zenon Martyniuk miał kupić tę posiadłość rok wcześniej, nikomu o tym nie mówiąc, zapewne właśnie po to, by stworzyć synowi bezpieczny azyl z dala od problemów. Kiedy wydawało się, że Daniel całkowicie zerwał kontakt z krajem, nadarzyła się okazja, która zmusiła go do podjęcia decyzji, wielkimi krokami zbliżały się chrzciny jego kilkumiesięcznego syna, Floriana. I tu właśnie zaczyna się prawdziwy dramat, którego kulminacją była niedzielna uroczystość. Przejdźmy jednak do pierwszego szokującego detalu, który zelektryzował opinię publiczną w niedzielę, dwudziestego szóstego października. Właśnie wtedy media obiegły pierwsze zdjęcia z owego, długo wyczekiwanego wydarzenia. Fotoreporterzy uchwycili moment, gdy goście i rodzina wchodzili do kościoła w Białymstoku. Było widać na nich zarówno wyraźnie spiętą, ale zorganizowaną żonę Daniela, Faustynę, jak i jego matkę wystrojoną Danutę Martyniuk.
Na zdjęciach widać było także samego Daniela Martyniuka, co było pierwszym wielkim zaskoczeniem. W serii swoich internetowych wywodów, w których atakował bliskich, jasno i wyraźnie dawał do zrozumienia, że jego noga nie postanie na chrzcinach syna. Był to element jego publicznej wojny z żoną Faustyną. Jego późniejsza decyzja o powrocie do kraju była więc pierwszym wielkim zwrotem akcji. Ale to, w jakim stylu wracał, to już materiał na scenariusz filmu sensacyjnego. Mowa oczywiście o skandalicznym zachowaniu, jakiego Daniel dopuścił się zaledwie kilka dni wcześniej na pokładzie samolotu lecącego z Malagi do Warszawy. To nie był drobny incydent. To była międzynarodowa afera, pijacki szał, wulgaryzmy, agresja wobec załogi, groźby, co zmusiło pilota do awaryjnego lądowania w Nice i interwencji francuskiej policji. Mężczyzna został siłą wyprowadzony z samolotu i spędził noc w areszcie. To właśnie po tym wyczynie miał pojawić się na uroczystości chrztu. Co więcej, znani rodzice nie chcieli komentować tego wybryku, nabierając wody w usta, co tylko potęgowało wrażenie, że miarka się przebrała, a Daniel został sam ze swoimi problemami. Sugerowano nawet, że chyba zresztą nie spotkała go zbyt sroga kara, co dodatkowo bulwersowało opinię publiczną. W tym kontekście jego pojawienie się w Białymstoku było szokiem. Ale nieobecność Zenona była szokiem jeszcze większym. Czyżby król Disco Polo, w przeciwieństwie do żony Danuty, nie był w stanie znieść publicznego wstydu i spojrzeć w oczy synowi, który tak bardzo zhańbił ich nazwisko? A może jego absencja była formą kary, cichym, ale brutalnie wymownym sygnałem, nie akceptuję tego, co robisz? Wszyscy mogli się spodziewać, że to właśnie ten konflikt, zbuntowany syn kontra nieobecny ojciec, będzie głównym tematem pomeczowych analiz. Wszyscy myśleli, że historia tej imprezy to opowieść o rozłamie w rodzinie. Ale tutaj właśnie następuje prawdziwy twist i sekret, którego nikt, absolutnie nikt się nie spodziewał. Gdy opadł kurz po zdjęciach z ceremonii, gdy przeanalizowano już nieobecność Zenona i ponurą minę Daniela w kościele, nagle wyszły na jaw nieznane kulisy. Okazało się, że prawdziwy huk informacyjny nie krył się w tym, kto przyszedł, ale w tym, co stało się przy ołtarzu. Jak informuje Super Express, który dotarł do tych zakulisowych informacji, chłopiec, który tego dnia był w centrum wydarzeń, otrzymał wyjątkowe drugie imię. To jest właśnie ten drobny, acz istotny szczegół, który wszystko zmienia. Od wczoraj jest to Florian Daniel. Tak, Daniel. To jest ten obrót spraw, który jest doprawdy zaskakujący. W momencie, gdy wszyscy spodziewali się eskalacji konfliktu, w momencie, gdy ojciec Daniela odwrócił się od niego, jego żona, Faustyna, wykonała gest, który musiał wprawić gości w osłupienie. Wygląda na to, że pomimo problemów i kryzysów Faustyna zgodziła się, by nazwać syna imieniem jego krnąbrnego ojca.
Jaką więc grę prowadzi Faustyna? A może to nie gra, tylko akt niewiarygodnej łaski i miłosierdzia? Analiza tej sytuacji jest absolutnie fascynująca. Z jednej strony mamy Daniela, który publicznie atakował żonę, zarzekał się, że nie przyjdzie na chrzest, a na koniec wraca do kraju w oparach międzynarodowego skandalu, po nocy spędzonej w areszcie. Z drugiej strony mamy Zenona, który w geście protestu lub wstydu wymiksował się z najważniejszego święta swojego wnuka. Podsumowując, chrzciny wnuka Martyniuka były prawdziwym teatrem pełnym sprzeczności. Z jednej strony mieliśmy szokującą nieobecność patriarchy, Zenona, która wyglądała na cichą karę dla syna. Z drugiej, równie szokującą obecność samego Daniela, który wbrew swoim zapowiedziom jednak dotarł, choć w aurze skandalu. Ale prawdziwą, nieznaną dotąd kulisą, która wywraca całą narrację do góry nogami, jest decyzja Faustyny. Decyzja o nadaniu synowi imienia Daniel to gest, który niesie gigantyczną nadzieję na poprawę stosunków. To żona, a nie rodzice, podała krnąbrnemu Danielowi rękę. A co państwo sądzą o tym niewiarygodnym geście Faustyny? Czy to prawdziwy dobry znak i dowód na jej wielką klasę i miłość? Czy uważacie, że po tym wszystkim, co zrobił Daniel, zasłużył na to, by syn nosił jego imię? Jak interpretujecie tę decyzję w kontekście nieobecności Zenona? Czy Faustyna okazała się mądrzejsza od teścia? I czy wierzycie jeszcze w rodzinne pojednanie u Martyniuków? Czekamy na Państwa komentarze.